Nigdy nie będę już cicho. Wstydziłem się robić, co kocham, tak jakbym był małą jebaną pizdą. Lecz jak tak dalej będzie, to marzenia znikną. Zaczynamy przedstawienie, więcej już kurwa nie będę pacynką. Wchodzi tu mivo na blok, patrz, jak na niego patrzą. Zamiast zachwycać się flaszką, wolę pchać biznes miasto. Lepiłem te teksty jak ciasto, w szkole pod ławką. Teraz się okaże, czy było warto.
Yo, Skrawl, questa è benzina.
Nigdy nie będę już cicho, słuchaj, jak wchodzi to dziwko. Będę pierdolił ci serio, bo nigdy nie bolał mnie real talk. Jak patrzyli na mnie, to chciałem się zapaść, taka ta jazda. Albo daję się wychlasać, albo nakurwiasz pod zakaz. Jak ja! Nigdy nie będę już cicho, słuchaj, jak wchodzi to dziwko. Będę pierdolił ci serio, bo nigdy nie bolał mnie real talk. Jak patrzyli na mnie, to chciałem się zapaść, taka ta jazda. Albo daję się wychlasać, albo nakurwiasz pod zakaz. Jak ja! Na kurwie pod zakaz, choć ta droga często niełatwa jest. Te kajdanki wstydu na moich nadgarstkach sięgnąłem, choć ciężko było, wiesz. Wyzwiska i śmiech ludzi głupich, co egzystują, a nie żyją. Podetną skrzydło dla frajdy frajerzy, co w środku tak naprawdę gniją. Jebać ich żywot. Będę tu debili wkurwiał, bo kładę tu kawę na ławę, a sany mi umiar. Wkurwiam, że sobie dumam, trochę ironia, trochę na umiar. Pizza nie słucha, bo uszy zatkane od fiuta. Szkoda współczucia na to, możesz nazywać mnie pato. Ja po prostu lecę po wygraną, szmato. Od na farta do płyty. Jak mogłem się kurwa wstydzić? Od pierwszych wierszyków małych, pisanych na urodziny mamy. W wieku lat 9. Ale by to była strata. Trzeba się wziąć za siebie. Ile można żyć na farta? Od na farta do płyty. Jak mogłem się kurwa wstydzić? Od pierwszych wierszyków małych, pisanych na urodziny mamy. W wieku lat 9. Ale by to była strata. Trzeba się wziąć za siebie. Ile można żyć na farta?
Yo, Skrawl, questa è benzina.
Nigdy nie będę już cicho, słuchaj, jak wchodzi to dziwko. Będę pierdolił ci serio, bo nigdy nie bolał mnie real talk. Jak patrzyli na mnie, to chciałem się zapaść, taka ta jazda. Albo daję się wychlasać, albo nakurwiasz pod zakaz. Jak ja! Nigdy nie będę już cicho, słuchaj, jak wchodzi to dziwko. Będę pierdolił ci serio, bo nigdy nie bolał mnie real talk. Jak patrzyli na mnie, to chciałem się zapaść, taka ta jazda. Albo daję się wychlasać, albo nakurwiasz pod zakaz. Jak ja!